Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest 13 dzień mundialu, 2 grudnia, piątek. Ze mną jest Bartosz Szudzichowski.
A ze mną jest Oskar Poloczek.
Omówimy sobie dzisiaj grupami, bo wiadomo, te mecze się dzieją równolegle, więc nie ma co tego specjalnie rozdzielać jakby wydarzeń. No i może zacznijmy od tej grupy, która grała przed nami, czyli grupy D. Mecze Australii z Danią i Tunezji z Francją. No, Tunezyjczycy chyba liczyli na Duńczyków trochę.
Liczyli, ale się przeliczyli.
Przeliczyli. Chociaż no, zrobili tyle, co mogli z Francuzami tak naprawdę.
No dokładnie.
No bo <laughs> Francja wyszła kompletnie rezerwowym składem. Żaden zawodnik z pierwszego zespołu jakby nie wyszedł od początku na spotkanie z Tunezją, więc no tutaj i tak, i tak Tunezyjczycy 1-0 wyciągnęli. Jeszcze ciekawe było to, że nawet troszkę szkoda mi było tych tunezyjskich kibiców, którzy tam po tej bramce nieuznanej ostatecznie Griezmanna no zaczęli się cieszyć bardzo, liczyli na to, że pewnie nie wiedzieli, nie mieli takich informacji też, że nie wychodzą z grupy mimo wszystko, że Australia pokonała Danię.
No tak, tak.
No i tak to wyglądało, ale ten gol nieuznany chyba troszkę coś tam nie wyglądało to najlepiej ogólnie według mnie.
No nie, nie. Tam nie było spalonego według mnie. No ale na tych mistrzostwach już różne rzeczy się dzieją z tymi sędziami, więc ja już niekiedy nie wiem, kiedy jest spalony, kiedy jest.
No to prawda, tam przecież, bo na początku myślałem, że może tam odgwizdali spalonego Kolo Muaniego, że on był na pozycji spalonej, on faktycznie walczył o piłkę, tam absorbował mocno zachowanie obrońców, natomiast no, on nie był na spalonym, jakby na to nie patrzeć, no to wydawało się, że on na spalonym nie jest.
No nie był. No nie.
I najwyraźniej odgwizdali faktycznie spalonego Griezmanna, przy czym spalony Griezmann na pozycji spalonej przy tym podaniu był, ale no nie uważam, żeby on brał udział jakiś aktywny w tej akcji.
No tak, tak. A i nie przeszkadzał bramkarzowi czy coś?
No tak. Jedynie co to może faktycznie, że on tam ruszył, ten obrońca za nim poszedł, zamiast zostać za nim i w ten sposób absorbował, no ale no to szanujmy się, no nie przesadzajmy, no to nie może być spalony, to nie jest, że piłka leci do bramki i przeszkadza bramkarzowi w obronie, tak, i tak to wygląda, no także kontrowersja dosyć spora według mnie.
No tak, no. No nie, nie, nie. No tak.
Spalony jak dla mnie nie powinien być odgwizdany, no ale jest jak jest, Francji to nic nie zmieniło, oni zajęli pierwsze miejsce w grupie.
No, ogólnie to nic by w tej grupie nie zmieniło kompletnie, bo i tak, i tak Francja wychodzi z grupy.
Nie, nie.
Nie jest to taki błąd rażący, który faktycznie zmienia coś, no nie?
No tak.
To Australia i tak, i tak by miała drugie miejsce. Nie, właśnie poczekaj. Tak, Australia i tak, i tak by miała drugie miejsce, Francja pierwsze, więc chyba nie ma co się specjalnie nad tym konkretnie rozwodzić. No, Tunezyjczycy powiedzmy pokazali coś tam się z dobrej strony, wygrywając, co by nie było z Francją, którą tak jak mówimy, no i tak, trafiamy na nich swoją drogą, będą wypoczęci, można powiedzieć, bo to też odgrywa dosyć sporą rolę.
No tak. My na nią trafiamy. No tak. Ważne.
No i nie dość, że grali wcześniej niż my, bo 4 godziny mieli teoretycznie dłuższy odpoczynek, to jeszcze rezerwowym składem, więc no nie będziemy mieli łatwo.
To jeszcze rezerwowym składem.
No ale to może zostawmy sobie na niedzielę. No ale Australia-Dania. Myślę, że to był no mimo wszystko, no Australia zaskoczenie, jakby nie mówić.
No tak, zaskoczenie tego mundialu, że awansując z grupy Duńczycy byli głównym faworytem z Francuzami, a tu się jednak okazało co innego. No i taki...
Duńczycy ostatnie miejsce w grupie.
No, więc takie duże zaskoczenie na tym mundialu, że jakaś Australia wychodzi, nie? No bo to jednak nie jest nie wiadomo jaka drużyna też.
No tak, to prawda. Mhm.
Ale grają piłką, grają odważnie. Francuzom też strzelili bramkę, więc można grać do przodu.
No tak. Chciałbym podkreślić postawę Mata Ryana, bo naprawdę dobrze bronił. Tam w niektórych sytuacjach ratował tak naprawdę Australię.
Tak. Dobry bramkarz.
Tak, no dokładnie, dobrze, dobrze bronił.
To, że przegrywa rywalizację w Kopenhadze z Grabarą, nie znaczy, że jest słabym bramkarzem.
To prawda.
Jednak to, co się mówi, że w klubie może ci nie iść, ale jak w kadrze jednak inni, to jeszcze lepiej wyglądają. Jednak kadra daje ten impuls do przodu i tak w ogóle.
No tak, to prawda.
Niestety nam tego brakuje.
No to prawda, troszkę, troszkę, no zależy jeszcze w sumie. Zależy od <laughs> tego, jak patrzymy na to faktycznie. No ale dobra. Tutaj podsumujmy sobie może troszeczkę tą grupę. No w sumie to już podsumowaliśmy. Dania zawód, bardzo duży zawód, co by nie mówić, jeden punkt tylko. I to,
Australia duże zaskoczenie. Na pewno.
no tak.
No
6 punktów w takiej grupie, no to wiesz.
tak, Francja wiadomo. Deklasacja tutaj z Tunezją. Też mogli to wygrać na spokojnie, ale nie szło im po prostu.
Duży błąd Wesleya Fofany z Monaco przy bramce dla Tunezyjczyków, no i tak to się kończy niestety.
Tak. Tak.
I jeszcze nie podobało mi się strasznie jego zachowanie, gdzie on tam zamiast wracać do obrony, to on gdzieś tam rozkłada ręce, na sędziego patrzy, że nic nie było, a tam, no nie odgwizdałbym faulu, więc
No tak. To jest Yusuf Fofana.
tak? Wesley Fofana to jest ten, faktycznie.
Wesley to jest ten obrońca Chelsea.
No tak, faktycznie, przepraszam.
No tak, bo jest trzech Fofanów. Jest Fofana z Lens i z nim go nie chciałem pomylić.
No jest. No ale to nie jest Francuz, to jest Wybrzeże Kości Słoniowej Seko Fofana.
No tak, to jest Iworyjczyk.
Yusuf Fofana i Wesley Fofana.
Tak. No tak. O grupie C, czyli naszej, nie będziemy dużo mówić, no bo to już tam.
Już jest odcinek na kanale
Tak. Zachęcamy do obejrzenia. No to tutaj zostawmy sobie, przejdźmy do
wczorajszego dnia.
wczorajszego dnia i tak samo. Najpierw grały grupa F.
Maroko, Kanada i Chorwacja, Belgia. No, Kanada mnie zaskoczyła, bo jednak chłopaki nie grali o nic, a walczyli z tym Marokiem. Ale no Borjan, jakie błędy popełnił, to nie no, to jest kryminał. Co bramkarz ich i tu na pustą sobie Ziyech strzelił, tu jakieś wychodzenie głupie tego bramkarza było dużo zagrożenia.
No tak, to prawda.
Ale Kanada i tak mi się podobała, że nie grali o nic, ale chcieli jednak udowodnić sobie, że mogą wygrać chociaż ten jeden mecz na tym mundialu, ale no bramkarz im nie pomógł.
No tak, to prawda.
Zdecydowanie.
No dwie bramki, nie, czekaj, ta druga bramka to było, jak to wyglądało?
Chyba z rzutu rożnego to było jakieś dośrodkowanie.
Mhm, no tak, bo faktycznie Milan Borjan, Milan Borjan? Milan Borjan, no nie popisywał się w tym meczu akurat.
Tak. No nie.
Naprawdę, były zawodnik Lechii Gdańsk tutaj, nie, nie Lechii Gdańsk, Korony Kielce, no.
Nie. On Korony Kielce. To Vitoria był, Steven Vitoria był Lechii Gdańsk.
Tak. Mhm. No i Milinkowicz-Savic też.
No ale to Serb.
Milinkowicz-Savic, no to Serb. No dobra, tak czy inaczej, no trzeba docenić Maroko. Maroko w grupie z Chorwacją i z Belgią wyrzucają tak naprawdę Belgię też z turnieju, można powiedzieć. Chorwaci, tak w ogóle, to ten mecz Chorwacja-Belgia, no to nie było dobre widowisko, też trzeba przyznać.
No nie, ale Belgowie mogli wygrać ten mecz. Lukaku ile tam...
Tak, no Lukaku, nie chcę mówić, że Lukaku wyrzucił ich z turnieju, no ale bardzo dużo, bardzo mocno się do tego przyczynił, naprawdę.
Dużo, dużo. Mógł tam na spokojnie, tu Belgia mogła awansować i się cieszyć, a tutaj Lukaku nie trafia takich sytuacji.
Tak, zamiast czterech bramek on po prostu tak marnował.
Czy wiesz, nawet nie czterech, jedna, dwie by wystarczyło i prowadzi.
Tak, ale to widać faktycznie, że jeżeli zawodnik nie ma czucia, nie czuje, nie ma gry tak dużo, no to wtedy tak to się kończy niestety.
Bez formy jest. No tak.
No, został wpuszczony w przerwie jako ten ratunek taki Belgów i...
Ta, Joker taki, ale nic to nie dało. Belgowie odpadają z turnieju, Roberto Martinez podał się od razu do dymisji.
Tak?
Po meczu tak.
O, to nawet nie wiedziałem, no to ale on przecież tyle długo prowadził tą Belgię, nie?
No tyle lat już, no tak. No ale tu już wiesz, coś się kończy.
No nic dziwnego, tak.
Coś się kończy, wypaliło się, ktoś inny przejmie tą Belgię, mają młodzież na pewno, więc tą kadrę będą budowali na nowo, ale na pewno przyszłościowa jest to kadra tam.
Wypaliło się. Dokładnie.
Liga Belgijska i ma parę perełek.
Zgadzam się w 100%. No ale tak jak mówię, Maroko, no wiesz, Eto mówił, że będą w finale z Kamerunem i <laughs> no to chyba się akurat nie sprawdzi, ale Maroko półfinał?
No tak.
Nie byłbym wcale zdziwiony, szczerze mówiąc.
Nie byłem też zdziwiony.
Chociaż oni będą Oni z Hiszpanią grają.
No to takie derby są jednak, nie? Bo Maroko takie hiszpańskie, to takie...
No w sumie racja, taki mecz jednej kultury, można powiedzieć trochę.
Tak. Ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No to prawda.
Hiszpania wczoraj się dobrze nie pokazała też.
No tak, ale wiesz, oni... To było ciekawe, bo właśnie, zobacz, ta grupa E, Kostaryka, Niemcy. W momencie, kiedy Kostaryka zaczęła wygrywać, ewidentnie Hiszpanie dostali cynk, że wypadają z grupy, zaczęli atakować znowu.
Tak.
A jak Niemcy strzelili dwie bramki, to znowu siedli, znowu sobie tam grali w piłeczkę już i nie było tak naprawdę gry.
Tak, no to już to... Tak. Tak.
No, ogólnie rzecz biorąc, to szkoda, że tak to wyglądało, natomiast Polska-Argentyna nie wyglądało inaczej też. <laughs> Szczerze mówiąc, liczyliśmy bardzo mocno, żeby Argentyńczykom wystarczyło zwycięstwo, nam te 2-0 też powiedzmy, no już tak, więc no
Dawało awans. No Niemcy niestety przegrali sobie pierwszym meczem ten mundial. Bo w pierwszej połowie mogli już zakończyć mecz z Japonią, mieć 3-0 i mieć to spokojnie z Hiszpanią się tam zremisować, tutaj wygrać sobie z Kostaryką, a tu niestety sobie
dokładnie, pierwszy mecz. No tak.
porobili sobie problemów, niestety przegrali z Japonią po głupich błędach. Ogólnie głupie błędy tam obrona popełnia i Neuer strasznie głupie błędy popełnia. Nie wiem, co się dzieje z tym bramkarzem.
No może to już jest powoli zjazd taki, nie?
No tak, to teraz już jest powiedziane. Miller zakończył karierę reprezentacyjną.
Znaczy, jeszcze nie powiedział tego ostatecznie, ale najprawdopodobniej tak, powiedział nawet w wywiadzie, że jeżeli to jego ostatni mecz w karierze w reprezentacji, no to niech wiedzą ludzie, że oddawał wszystko dla tej koszulki, więc
No tak, ale... No tak. No, więc Niemcy odpadają z turnieju, ale myślę, że mają i tak przyszłościową kadrę jednak.
no zdecydowanie tam są ludzie, którzy mogą naprawdę bardzo wiele osiągnąć.
Po prostu muszą, no tak, czasu potrzebują.
Tak. No i też widziałeś, Bild podał, Hansi Flick wyrzucony.
No.
Bild podał taką informację dzisiaj rano, widziałem, że właśnie Hansi Flick.
No i ponoć Tomasz Hajto przejmie reprezentację Niemiec.
Tak, to na pewno.
Nie, no nie wiadomo, kto tam przejmie, nie?
Ciężko stwierdzić, jakbym miał przewidywać, to
No nie ma.
może jedynie, wiesz co, tak myślę, że może zobacz, może Kloppowi nie idzie najlepiej w tym Liverpoolu w sumie, więc może
Nagelsmann z Bayernu odejdzie. No można, ale to Kloppa muszą wyrzucić z tego, z Liverpoolu, nie?
Kloppa albo wyrzucić z Liverpoolu, albo Federacja Niemiecka musi go wykupić, no bo w inny sposób.
Tylko Klopp już nie jest takim, on nie jest już takim typowym Niemcem moim zdaniem też. On już bardziej przeszedł ten, nie myślę, że kadrę on by nie chciał już prowadzić. Jednak ten z Liverpoolem ma ten projekt i chce to dokończyć, nie?
No ale to już się chyli ku końcowi ten projekt z Liverpoolem, jego akurat.
No chyli się, no ale zobaczymy, nie? Może będzie chciał odpocząć, może nie będzie chciał kadry, no bo jednak reset jednak jest przydatny, tak, wiesz, piłkarzowy reset i trenerowi też jest reset potrzebny jednak, wiesz.
No możliwe, nawet jak go wyrzucą, nie? No tak, to prawda. Może Niemcy wezmą, chociaż z drugiej strony powiedziałbym, że może wezmą jakiegoś zagranicznego trenera, ale z drugiej strony, czemu oni mają brać zagranicznego, skoro mają tak naprawdę sporo tych trenerów niezłych niemieckich?
No niemieckich, austriackich nawet.
Tak, a wziąć kogoś, nie wiem, z tej jakby No karuzeli to nie trenerskiej, bo karuzela trenerska to jest w Polsce, ale z Bundesligi kogoś ciekawego, no i żaden klub na pewno nie będzie blokował niemieckiemu trenerowi możliwości objęcia kadry.
No tak. No nie, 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 nie. Nie, no bo to jest jednak dla nich, wiesz, duży skok.
No tak, niemiecka kadrę prowadzić to nie jest to, że ktoś tam się zastanawia, a może nie, może to jest za niski poziom, tak?
No.
To jest...
Wiadomo, w Polsce wczoraj czytałem na social mediach, że się cieszymy, że my awansowaliśmy, Niemcy odpadli. Ja to rozumiem, też się cieszę, ale jednak stylowo, no to my jednak i tak do Niemiec, no dużo nam brakuje, nie?
No tak, w tym momencie zdecydowanie, natomiast zobacz, jesteśmy...
No wyżej od nich, nie? No nie poszedł im ten turniej, to się...
Tak, dokładnie. Co by nie mówić.
Ale to jest normalne, na każdym dużym turnieju jakieś dwie, trzy drużyny dużo odpadają, no to jest normalne, to jest w każdym sporcie tak jest. W siatkówce, w piłce ręcznej, w koszykówce.
No to prawda.
Ile jest takich zaskoczeń właśnie, jakichś Michałków, jak to się mówi, a no, że my zaskoczenie.
Tak. No w koszykówce nawet o nas możemy powiedzieć, nie? Że byliśmy tam i wyrzuciliśmy Słoweńców, tak, więc
No. No dokładnie, więc cieszmy się tym awansem, my Polacy, ale nie patrzmy też na te inne kadry, skupmy się tylko na sobie.
tak, nie powinniśmy mieć, powiedzmy, wiadomo, jest taka narodowa duma, że jesteśmy wyżej od Niemiec, natomiast nie powinniśmy się jakoś specjalnie...
Wiadomo, cieszmy się. No tak, tak.
Zajmijmy się sobą.
Tak, tak. Bo Niemcy na pewno mają bardziej przyszłościową kadrę niż my.
No tak, no to nie ma o czym gadać.
No to bez porównania, nie?
Gdzie są ich zawodnicy, gdzie są nasi, mimo wszystko, to trzeba powiedzieć sobie jasno.
No, nasi są z tymi, z raperami, a Niemcy grają w piłkę.
Okej. Japonia dwa gongi wyprowadziła, szybkie.
Szybkie, ale tam bramki nie powinno być moim zdaniem. Tej drugiej wyszła ta piłka.
Właśnie, nie, tam jakbyś popatrzył, zobacz.
O, no wyszło, jak masz, no ale tą kamerę, jak oni pokazali pierwszą kamerę właśnie, to ona wyszła. A oni jemu pokazali z góry to ten, nie?
No, ale to... No tak, tylko zobacz, ona, jak później masz tą jakby z nadbramki kamerę i tam jest nawet tak, że jak masz tą linię, to słupek jest tutaj, w sensie ta poprzeczka jest mniej więcej tu, czyli też jest ta przekłamana trochę i ona według mnie już tam, nawet na tej kamerze się styka z tą linią.
No tak. No. No. No tak.
Więc według mnie prawidłowo uznana bramka.
Nie wiem, no nic to nie zmienia. Japonia wychodzi z pierwszego miejsca.
Uważam swoją drogą, że przy takim czymś goal line technology teoretycznie powinno być właśnie na całej tej końcowej linii, a nie tylko w bramce, bo to dużo zmienia faktycznie.
No tak, tak. No tak, tak. No dużo to zmieniło teraz na pewno, nie?
Tak, no jest to potrzebne, to często, często zdarzają się takie sytuacje, nie że jakoś bardzo często, ale są sytuacje, w których są takie przypadki.
No jest to. No zdarzają się. Ale są takie niefajne sytuacje właśnie jak tutaj. Właśnie Japonia. No ale
Według mnie prawidłowo bramka.
Japonia pokazała znowu, że można z wielką marką wygrać.
To prawda.
Można, grają w piłkę chłopaki.
I pierwsze miejsce w grupie, co nie wiemy, czy Hiszpanie sobie nie wybierali łatwiejszej drabinki teoretycznie.
Pierwsze miejsce w grupie. No dokładnie.
Ale no tak czy inaczej, Japonia potrzebowała zwycięstwa, żeby wyjść, więc
Tak, tak. No i się cieszą Japońcy. Powiem ci tak.
Oni się nie dość, że cieszą się ze stylu, to jeszcze z awansu.
No to prawda.
Bo u nas w Polsce tylko cieszymy się z tego awansu.
Zobacz, dwa mecze odrobione. Z Niemcami 1-0 przegrywali.
Dokładnie, odrabiają. A u nas jak na przykład, to mówię teraz o Polsce.
To jest to.
U nas zawsze gramy z takimi mocnymi drużynami, dostajemy jednego, drugiego gonga i nas już nie ma, my dostajemy kolejne gongi. A Japończycy dostali gonga jednego i wychodzą z kontrą, tak jak w boksie. Nie poddają się po prostu. I pokazali charakter, pokazali jaja. I brawo, brawo Japończycy, naprawdę.
No tak, trzeba to przyznać, że wielki szacun dla nich.
Macie fajną kadrę przyszłościową też na pewno. I niektórzy zawodnicy na pewno są lepsi Japończycy niż nasi u nas w Polsce na przykład.
Myślę, że wielu zawodników, którzy grają tam w tych ligach,
W Bundeslidze.
chodzi mi, że właśnie o azjatyckich ligach, też sporo może po tym mundialu przejść.
Tak, może przejść gdzieś.
Nie mówię, że zimą, tylko latem już na przykład przejdą do europejskich lig.
No patrz na przykład przykład, że taki Tomiyasu nawet nie gra w pierwszym składzie, a jest to...
Tak, ale on miał podobno jakiś tam uraz jeszcze właśnie przez ten.
No miał, ale no nie grał. Na przykład bardzo mi się podoba Endo. To jest typ taki u nas bardziej Krychowiaka, jak on gra w piłkę. Itakura na obronie, Yoshida, stary zawodnik doświadczony. Można? Można. Więc Doku, ten co wchodzi, to jest jego druga bramka wejścia.
No to prawda.
I Niemcom i Hiszpanii strzelił bramkę, więc...
Doan.
Doan, przepraszam.
Doan, Ritsu Doan.
Ritsu Doan, z Freiburga.
Z...
Z Freiburga na pewno.
Mhm.
Na 100% z Freiburga.
Tak jest, z Freiburga.
No i można. Więc uczmy się niekiedy naprawdę, może nie tylko europejsko, ale uczmy się też o tej Azji, bo też mają niektórych fajnych zawodników jednak.
No tak. No to prawda. Trzeba. Może nie tyle, co właśnie popatrzmy, jak oni grają i tak dalej, ale po prostu taką. No faktycznie, no naprawdę, odrobić wynik z Niemcami, 2-1 wygrać i z Hiszpanią, no to nie są wcale amatorzy, tak?
I z Hiszpanią.
No to są zawodnicy konkretni.
No dokładnie. A jeszcze mogli Japończycy więcej strzelić w tym meczu z Hiszpanią i z Niemcami też.
No tak, to prawda.
No, więc to 2-1 to jest tylko też taki wynik. Mogło być więcej.
Chociaż z drugiej strony zobacz, właśnie jak mówiliśmy ten moment, że Hiszpanie przycisnęli, no to tam naprawdę oddali kilka strzałów i to, że tam nie wpadło, to wiesz.
No tak. No było blisko.
No tak. No dobra, to już sobie.
Przejdźmy do dzisiejszego dnia.
Tak, grupa H najpierw, bo są mecze o godzinie 16, to są mecze.
Tak.
Gana, Urugwaj i Korea Południowa z Portugalią.
No to może ta Korea Południowa, Portugalia to jest mecz o nic tak naprawdę.
Tak?
No mecz o nic, no bo myślę, że Gana, Urugwaj tu nie padnie remis. Myślę, że tu drużyny się otworzą, bo każda chce awansować. Portugalia już ma pewny awans z pierwszego.
Tak, Gana, Urugwaj muszą koniecznie.
Tak.
A tak, faktycznie, no Korea, Portugalia pewny awans już.
I najprawdopodobniej właśnie z pierwszego miejsca, bo Ghana ma jakby w stosunku do Portugalii ma -3.
No tak, nie, no to raczej ciężko, żeby tutaj Ghana wygrała nie wiadomo ile z Urugwajem.
No tak, to prawda.
Więc tutaj Portugalia, Korea to jest, myślę,
Portugalia najprawdopodobniej też może odpuścić ten mecz.
może, ale myślę, że i tak raczej wygrają z tą Koreą. Chociaż może Korea zaskoczyć, będzie chciała wygrać. Nie wiem, zobaczymy, ale myślę, że najlepszy mecz to jest tutaj właśnie Ghana-Urugwaj. Mecz o wszystko dla Urugwaju, dla tego złotego pokolenia, które się kończy po tym mundialu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale myślę, że tutaj, tak patrząc, to Ghana jest minimalnym lepszym faworytem. Lepiej grają w tę piłkę od tych.
No, wiesz, też mi się tak wydaje. Urugwaj bardzo nudno, dwa mecze, które rozegrał, były naprawdę niezbyt ciekawe.
No nudno gra, nudno. Nie istnieje Darwin Núñez, ten Cavani, Suarez.
Tak, Fede Valverde też go jakoś specjalnie nie widać, więc ciężko, ciężko tutaj przewidywać sukces Urugwaju tak na dobrą sprawę, więc no tak, a faktycznie, dobra, teraz kumam, no czyli wystarczy tak naprawdę Korea by musiała wygrać z Portugalią, żeby liczyć się w walce o awans, co jest, no powiedzmy sobie, mało prawdopodobne mimo wszystko, nawet jakby Portugalia wyszła drugim garniturem, tak jak Francja, ale Portugalia no też ma tą głębię składu bardzo, bardzo dużą, więc ciężko będzie Koreańczykom ich pokonać.
Nie istnieją tam ci zawodnicy. No tak. No tak. No dokładnie. No tak. No ciężko, ciężko. No i co tu dużo mówić. Myślę, że tutaj wyjdzie według mnie Portugalia i Ghana.
Też mi się tak wydaje, no naprawdę, tam remis wystarczy przecież Ganie, więc
Tak. Na spokojnie tutaj myślę, że Gańczycy wyjdą. No i to jest, będzie zaskoczenie, że Ghana wychodzi z tej grupy, bo jednak głównym faworytem Portugalia i Urugwaj.
Portugalia, Urugwaj, to prawda. Urugwaj był stawiany jako jedna z tych drużyn, które powiedzmy nie są jakieś tam mega mocne, ale są w stanie wejść do ćwierćfinału na przykład.
No tak. No tak, tak.
No a jak widać, będzie im na pewno ciężko.
Portugalia tak, Urugwaj nie. Portugalia tak, Urugwaj nie.
No tak, chodzi mi o Urugwaj konkretnie, więc
No, no. No i może przejdźmy do następnych meczy, które odbędą się o 20, czyli Kamerun, Brazylia i Serbia, Szwajcaria.
tak.
No w sumie co tu dużo mówić. No Brazylia, Kamerun, tutaj Brazylia pewny już awans z pierwszego miejsca.
Tak, bardzo podobna sytuacja w sumie jak w tej grupie H.
Tak, ale no bez szans, żeby Szwajcaria tam...
Szwajcarzy też mają -3 w stosunku do Brazylii, więc zakładam.
Tak, więc nie. No i Kamerun, oni już nie gra raczej też, nie?
To znaczy musiałby wygrać z Brazylią
Musiałby wygrać, nie? Szwajcaria tam, wiesz, remis jakiś przegrać, no tam jest...
tak, przy przegranej najprawdopodobniej Serbii. I to też jedną bramką w sumie to tak.
No. No, więc... Ale myślę, że Brazylia tutaj i tak pokaże klasę. Na pewno wyjdą rezerwowi. Nie będą grali główne strzelby.
Tak, na pewno nie będą grali na Zakładam, że nie będzie to całkiem rezerwowy skład, ale ci główni zawodnicy będą odpoczywać.
No da pograć. Da pograć innym na pewno.
Tak, to prawda. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że Brazylia... I szczerze mówiąc, Szwajcarii kibicuję tutaj przy awansie.
Też.
Mam nadzieję, że Szwajcaria ogra Serbów jakoś, nie wiem, bliżej mi do Szwajcarów niż do Serbów.
Tak.
Także
2-1. Myślę, że takie tutaj 2-1 może być dla Szwajcarów.
no tam tak, remis albo Szwajcaria.
Albo remis po prostu padnie też, nie?
Jakoś tak ci Serbowie no pokazali właśnie
No. Mówili czarny koń.
Serbowie z Kamerunem tak sobie zawalili spotkanie, prawda?
Tak. No mieli 3-1 te dwa gongi, szybko im strzelili, no i pyk w drugiej połowie, dwie bramki, no i remis.
I dziękujemy. Tak. Nie zabrało to im szans na awans, ale no bardzo, bardzo wiele odebrało, no tak.
Bardzo małe szanse mają. No i też to mentalowo też dużo to zabiera, jednak taka dla mnie porażka, to remis to jest porażka.
No tak. Porażka, w takim stylu to jest porażka, to prawda.
To jest porażka. Serbowie mają naprawdę topową kadrę teraz, to jest dla nich ich dobry pik kadrowy dla Serbów, no i jak nie wyjdą z grupy, no to dla nich jest to duża porażka na pewno.
Dla Kamerunu była... Mhm. No tak, to prawda. Byli typowani jako jakiś tam czarny koń.
Tak.
Według nas też byli mocni, można było tam coś więcej osiągnąć, a najprawdopodobniej nie wyjdą z tej grupy.
No mocniejsi na pewno myślę, że od Szwajcarów. Pod względem ofensywnym tam.
No tak. Pod względem w ogóle można powiedzieć chyba większość no, zawodników taka mocniejsza.
No tak. Milinkowicz, Savic, Vlahović, Mitrović, Kostić.
No ta obrona wcale nie jest mocniejsza, na pewno nie jest mocniejsza od szwajcarskiej obrony, bo szwajcarską obronę tak sobie poza programem analizowaliśmy i oni tam naprawdę mają fajnych zawodników, jest to tak, bardzo fajna kadra taka, no może wiadomo, nie na zwycięstwo z Brazylią, nie na zwycięstwo całego mundialu,
No nie. Ogólnie fajną kadrę mają. Ale i tak z tą Brazylią się dobrze pokazali.
no to prawda. Zakładam, że tutaj Szwajcaria wyjdzie zwycięsko z tego spotkania i zamknie tak naprawdę tą grupę razem z Brazylią i wyjdzie Brazylia z pierwszego, Szwajcaria z drugiego miejsca i tak to będzie wyglądać.
No tak.
No co, no to może przejdźmy sobie do pierwszych meczy 1/8 finałów, które odbędą się jutro, w sobotę. Będzie to mecz Holandia-USA i Argentyna-Australia, tak jest.
Holandia, USA i Argentyna, Australia. Czyli najbardziej ciekawy mecz to jest Holandia-USA jednak, ale myślę, że tutaj Holendrzy są lekko większym faworytem. Na pewno nie jakimś nie wiadomo jak Argentyna z Australią, że jest głównym faworytem, tylko Holandia jest tutaj lekkim faworytem nad USA, ale może być to naprawdę ciekawy mecz i bardzo ofensywny mecz to może być. Jednak te dwie drużyny są bardzo usposobione ofensywnie.
Tak, Holendrzy mówiliśmy, że mają bardzo mocną defensywę, natomiast nie jest to ich na tym tu mundialu mimo wszystko silna strona, jakby to powiedzieć.
Głównym bardziej Cody Gakpo jest ich główną.
Tak, Cody Gakpo jest w ogóle chyba, nie wiem czy nie jest jednym z tych zawodników, którzy strzelili w każdym meczu, otwierali wynik, więc to jest, nie wiem czy to nie jest jedyny zawodnik w historii Mistrzostw Świata, gdzieś mi się to obiło uszy, który otwierał wynik w trzech meczach grupowych Mistrzostw Świata.
Tak. Tak. Może tak być. No i może być to czwarty mecz.
Tak, i może też otworzyć wynik w czwartym meczu, więc to już w ogóle by było ciekawe.
No, dokładnie. Więc Gakpo, trzeba na niego zwracać uwagę, ale już tam widziałem, że Manchester United się po niego zgłasza. Nie wiem, czy to jest dobry wybór. No ale zrobi co chce, ale no ma chłopak. Ma chłopak.
Tak, gdzieś tam się niby 80 milionów gdzieś tam jest wołane za to, więc
Ma to. No.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądał to spotkanie. Mam nadzieję, że nie będzie to nudny mecz, bo to tak jak mówisz, są dwie mimo wszystko usposobione ofensywnie drużyny, więc no zakładam tutaj ciekawe spotkanie i no faworytem zdecydowanym, co by nie mówić, Holendrzy.
No tak. Nie, nie. Ofensywnie. No jest Holandia, doświadczenie na pewno też mundialowe.
Tak.
Zespołowe też doświadczenie, bo jednak USA ma młodą kadrę z paroma doświadczonymi zawodnikami. No zobaczymy, ale myślę, że tutaj będzie takie 2-1 dla Holandii, USA może coś strzeli. Więc myślę, że to będzie ciekawy mecz na pewno. Ciekawszy myślę niż może być ta Argentyna-Australia. Chociaż no zobaczymy jak tu będzie.
No tak, tym bardziej.
Ale myślę, że bardziej ciekawszy, bardziej zacięty może być, bo tutaj jeśli Argentyna chce marzyć o mistrzostwie, no to musi po tych Australijczykach się przejechać, nie? Jednak przejdźmy może do tego już meczu.
To znaczy, może nie, że przejechać, ale po prostu muszą wygrać, tak, przejść powiedzmy gładko, bo Australia.
No przejść po nich po prostu. No tak jak po Polsce. To taki jest, no tak, no wiadomo, Australia na pewno nie zagra tak jak Polska, no bo jednak tutaj już nie walczą o wyjście z grupy, jakieś tasowania, te inne rzeczy, no tutaj jednak jak przegrasz, to już odpadasz, jedziesz już do domku.
Tak.
Więc tutaj więc Australia musi powalczyć na pewno.
Szymon Marciniak będzie sędziować spotkanie Argentyny z Australią, więc to też ciekawe, no.
Tak, Szymon Marciniak. To też jest ciekawe, polski akcent.
Tak.
No i no co tu, no myślę, że Argentyna tutaj wygra. Ale zobaczymy jak, bo już Argentyna z Arabią też miała wygrać, a nie wygrała. No ale już widzę, że ta drużyna się trochę odbudowywuje.
To prawda.
Jednak po meczu z Polską pokazała, no tam może nie trafili tylko dwie, mogli więcej, ale pokazali, że
Ale też ostatecznie na końcu już nie chcieli więcej. Widać to było, że więcej nie potrzebują, nie ma co się męczyć specjalnie.
tak, no tak, już nie chcieli. Tak, tak. Wiesz, Meksyk to jest taki też ich rywal trochę, nie? Więc wiesz.
Tak, pasowało im wyrzucić ich.
Pasowało mi się bardziej Polska na pewno niż Meksyk.
<laughs> Tak. I też może też uznali, że Meksyk może być groźniejszy w dalszej fazie ewentualnie niż Polska, więc uznali, że wyrzucą.
No tak.
Bo trzeba powiedzieć, że Argentyna rozwiązała całą sprawę w naszej grupie.
No tak, tak.
Tak na dobrą sprawę, więc no zakładam, chociaż tak jak mówiliśmy, Australijczycy fajnie się pokazują, no ale tak czy inaczej, no na tle Argentyny no nie będzie to jakieś... Tak samo można powiedzieć, że Argentyna może ciut słabsza, bym powiedział, niż Francja mimo wszystko.
No ciężko.
I Francja mimo straty pierwszej bramki z Australią, no to przejechała się po nich 4-1, tam się skończyło. No to myślę, że tutaj nawet jeśli właśnie Australia rozpocznie wynik, otworzy spotkanie, no to Argentyna i tak, i tak sobie poradzi. No i może można liczyć może na jakąś dogrywkę, rzuty karne. Myślę, że nie tutaj, prędzej w Holandia, USA, co by nie mówił, bo tam jest mniejsza jakby rozbieżność między tymi drużynami, tak według mnie.
Mhm.
Ale no fajnie w sumie, jakbyśmy zobaczyli już w pierwszych meczach tych 1/8, tak, jakieś rzuty karne, jakąś loterię, no to także to by było fajne, fajne widowisko na pewno.
No tak. Jakieś niespodzianki. Tak, to byłoby ciekawe na pewno. No i chyba to na tyle na dzisiaj.
Zgadzam się.
Prawdopodobnie nagramy odcinek o omówieniu całych grup, ale jeszcze nie wiemy, czy to będzie jutro, czy w niedzielę to wrzucimy.
No dokładnie.
I w niedzielę na pewno przed meczami właśnie spotkamy się o Polsce, dużo pogadamy. No i po meczu na gorąco będzie też o Polsce. Więc będzie ciekawie na naszym kanale. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie dzwoneczek. Link do zrzutki macie w opisie. No i dziękujemy Wam za wsparcie, za subskrypcję, za lajki, za miłe słowa. No i to tyle. Trzymajcie się, miłego dnia. Siemanko.
Do zobaczenia, cześć.